Ach, playwayowe i nie tylko symulatory. Mają swój urok i dla niektórych stanowią tak zwane guilty pleasure. Dzisiaj rzucę okiem na Thief Simulator V R Greenview Street na Meta Quest dwa. Mowa tutaj o porcie przygotowanym przez polskie studio trzy R Games, które to częściowo należy do firmy Playway, która to stworzyła płaskoekranowy pierwowzór tej gry. Jest ona dostępna również w wersji P C V R. Siłą rzeczy postaram się poglądowo opisać cały produkt, a nie tylko sam port, choć skupię się na doświadczeniu, jakie wyniosłem z gry w questowe wydanie. Thief Simulator, jak sama nazwa wskazuje, jest tytułem, w którym wcielamy się w niesławną rolę złodzieja, choć nie tylko kradzieżą przyjdzie nam się zajmować. Poza pozyskiwaniem cudzej własności będziemy wykonywać różnorakie zlecenia takiego pokroju jak wybicie szyb w czyimś samochodzie lub domu, zniszczenie czyjegoś mienia. Będziemy po prostu gościem od brudnej roboty na zawołanie. Wersja questowa daje nam do dyspozycji jedną dzielnicę, gdzie będziemy prowadzić nasze działania zawodowe, własny garaż służący za kryjówkę i lombard, dokąd udamy się opylić znaleziska. W wersji płaskoekranowej lub P C V R dostępne są również inne dzielnice z tego co mi wiadomo, ale Quest ma dostać kolejną w przyszłości. Gra oferuje system progresji, zdobywamy poziomy, za nie punkty umiejętności, a te wydajemy na zdolności, takie jak możliwość otwierania coraz trudniejszych zamków, lepsza zwinność pozwalająca na przykład na spinaczkę czy zwiększenie udźwigu. Skoro już o otwieraniu zamków wspomniałem, bardzo podobają mi się minigierki z tym związane. Jedna z nich przywołuje miłe wspomnienia z Obliviona, gdzie według mnie jest najlepsza tego typu mechanika ze wszystkich gier, jakie kiedykolwiek grałem. Pieniądze zdobyte podczas niechlubnej kariery wydajemy na narzędzia pomocne w akcji. Możliwości jest sporo, więc gra oferuje coś więcej niż tylko ciągłe skradanie i wynoszenie fantów z posiadłości. Czuć, że robimy to dla jakiegoś postępu, choćby w drzewku umiejętności. Jak wspomniałem, ogrywany port zadziała jedynie na drugiej wersji Questa i wygląda jak większość gier pecetowych przeniesionych na ten samodzielny sprzęt. Tekstury niskiej jakości, lekko rozmazany obraz, obniżona szczegółowość. Nic zaskakującego, zważywszy na moc maszyny i materiał źródłowy. Nie wydaje mi się, by mechanika została w jakikolwiek sposób obcięta względem oryginału poza brakującym obszarem, ale muszę zaznaczyć, że grałem jedynie w to wydanie. Nie brakuje za to błędów i glitchy, aczkolwiek twórcy są responsywni na zgłoszenia użytkowników i obiecują łatki. Nazwałbym to typowymi problemami niskobudżetowych tytułów, które po premierze są na spokojnie polerowane. I to by było na tyle. To nie jest recenzja, a krótki pogląd, więc dzisiaj bez podsumowania. Trzymajcie się, cześć!